A więc tak, ten D4 Toyotka poskładany po tej uszczelce. Silnik, wszystko poskładany. Był pierwszy odpał bezproblemowy. Teraz sobie go odpalimy, posłuchamy. Wszystko ładnie pracuje, nic się nie dzieje, żadnych niespodzianek, wycieków, wszystko ładnie złożone. Pochodzi sobie teraz, jakąś tam jazdę próbną zrobimy. Parę kilometrów, rozgrzeje się, układ odpowietrzony będzie. Już wstępnie jest, płynem zalany. No i co, wymienimy olej ostatecznie już na docelowy, czysty, żeby też nam się wszystko wypłukało, jeśli miałoby coś tam pozostać. Nowy filtr, nowy olej. No i praktycznie kończymy pracę. Na razie z ciśnieniem nic się nie dzieje, w zbiorniczku cisza, jest już temperatura, termostat się otwarł, także wychodzi na to, że wszystko jest w porządku. Będzie ok.